Francuskie zwroty na każdą okazję. Jak powiedzieć po francusku z braku laku. Na przykład wyobraź sobie sytuację, że jedziesz na weekend do domku na wsi, odpoczywasz i masz taką wielką ochotę na pyszną kawę z ekspresu. Niestety na działce nie masz ekspresu, więc z braku laku zadawalasz się kawą rozpuszczalną. Faute de mieux. Faute de mieux. Faute de mieux. Najpierw przyjrzyjmy się, jak to poprawnie wymówić. Faute, a u czytamy jak o, d, w tym miejscu słychać y, fonetycznie jest to zapisane jak odwrócone e, mieux, w tym miejscu też postaraj się wymówić y, usta ułóż jak do litery o, zaokrąglij usta i postaraj się wymówić y. Mieux. Faute de mieux. Pierwsze znaczenie słowa faute, une faute, to błąd. To jest najczęstsze znaczenie tego słowa i bardzo często oznacza to również brak czegoś. Faute de quelque chose, faute de quelque chose oznacza z powodu braku. Przez sam fakt, że dodaliśmy tutaj to de, zmienia nam się znaczenie i uzyskujemy z powodu braku czegoś. Słowo mieux oznacza lepszy sposób. I nasze dzisiejsze wyrażenie faute de mieux dosłownie oznacza z powodu braku lepszego rozwiązania i moja propozycja kolokwialnego użycia to jest z braku laku. Francuska definicja tego zwrotu będzie brzmiała tak. Parce qu'il est impossible de réaliser des conditions meilleures. Parce qu'il est impossible de réaliser des conditions meilleures. Tłumaczenie tego zwrotu zasięgnęłam ze słownika Larousse. Jest to jeden z dwóch moich ulubionych słowników. I bardzo zachęcam Was do uczenia się francuskich słów i francuskich zwrotów przy użyciu słowników francusko-francuskich, bo to niesamowicie wzbogaca słownictwo. Wszystkie zwroty są dostępne na platformie w w w kropka coachlang kropka p l.